Hello.
Cześć.
I like rusty spoons.
Lubię zardzewiałe łyżki.
<laughs> I, I like to touch them.
Lubię ich dotykać.
<laughs> The feeling of rust against my salad fingers is almost orgasmic.
Uczucie rdzy na moich sałatowych palcach jest prawie orgazmiczne.
<laughs> I must find the perfect spoon.
Muszę znaleźć idealną łyżkę.
Ah,
Cześć, małe dziecko.
hello there, young child. I'm here to inquire about your spoons.
Jestem tu, żeby zapytać o twoje łyżki.
Uh, might I ask where you keep the spoons?
Czy mogę zapytać, gdzie trzymasz łyżki?
I see.
Widzę.
Then I must leave.
Więc muszę iść.
But first, I'd like to caress this rusty kettle.
Ale najpierw chciałbym pogłaskać ten zardzewiały czajnik.
Oh.